Cześć Wam wszystkim. Tak, teraz jadę serwisówką, czyli Mercedesem Sprinterem. Uwaga, bo z manualną skrzynią biegów. No i co? O, jakieś pasy malują. Biorę osobówkę i jadę. A gdzie, to zaraz Wam powiem, jak wsiądę do osobówki. Witam z powrotem. Już jestem w osobówce. Tym razem vlog poświęcony nie tematyce karawaningu, nie o podróżach kamperem, nie o plusach i minusach jakiegoś tam kampera, tylko tematem będą ciężarówki, a dokładnie ciągniki siodłowe firmy MAN. Lecimy do Starej Łubianki. To jest kawałek za Wałczem, oczywiście nie w Zachodniopomorskim, bo to już Stara Łubianka należy do bodajże Wielkopolski, jak dobrze pamiętam. Tak, dokładnie. A to jest, należy miejscowość do Piły, bo chyba. Nie chcę kłamać. W każdym razie jakieś mamy 140 km od nas i lecę. A dlaczego tam lecę, to już mówię. Chcemy po prostu dokonać zakupu ciągnika siodłowego i już zastanawialiśmy się nad Scanią. Była tutaj fajna oferta Scanii. Natomiast powiem szczerze, od 2004 roku przewyższające ciągniki siodłowe, jakie u nas w firmie są, to są MAN-y. No i powiem uczciwie, wsiadłem do Scanii, odpaliłem motor. No ten motor pracował, ale nie byłem w stanie jakby oszacować, czy on dobrze pracuje, czy źle pracuje. Oczywiście mówimy o używanych, nie dodałem, czy on dobrze pracuje, czy źle pracuje. Natomiast no tutaj, jeżeli chodzi o Mana, to no znam tę charakterystykę pracy tych motorów.
No i przewijamy się z naprawami jakby na bieżąco, także nic nas nie zaskoczy. Natomiast tak jak mówię, w Scanii odpaliłem motor, to pytam się handlowca, co tak buczy, co tak huczy, co tak piszczy, sprężarka? Tak, tak, sprężarka. A więc tu też jakoś no nie byłem w stanie zweryfikować, czy ten motor ma tak pracować, czy nie. Dlatego postanowiłem tak czy inaczej zostać przy marce MAN. No i jedziemy obejrzeć. Akurat importer ze Starej Łubianki ma w swojej ofercie godne uwagi, takie jak ja tam zobaczyłem na internecie. 2023 rok produkcji, rejestracja 24 z przebiegiem tam niecałe 150 i 2022 rok z przebiegiem 350, ale co ciekawostka, tam istnieje taka opcja za dopłatą na 2 lata od danego przebiegu do danego przebiegu, tak jak pamiętam, to od 350 do 640, 3,5 tysiąca euro płacimy za 2 lata takiej gwarancji, normalnie fabrycznej gwarancji i generalnie bardzo dużo, no praktycznie cały pojazd jest objęty gwarancją. No wiadomo, nie mówimy tutaj o klockach hamulcowych czy jakichś tam drążkach kierowniczych, ale na pewno nie obejmuje DPF. <laughs> Ale w większości resztę wszystko podlega gwarancji. Także ciekawy temat i jedziemy zobaczyć. Jeszcze co do importera. Importer ze Starej Łubianki, no znamy się od kilkudziesięciu lat. Bardzo dużo pojazdów od nich kupiłem. No i myślę, że dojadę na miejsce, to się dogadamy. Także pozdrawiamy Marcina.
It's a good day. It's a good day. It's a good day. It's a good day, honey. It's a good day. It's a good day.
Wjeżdżamy na obwodnicę Wałcza i zostało nam paręnaście kilometrów.
Dojechaliśmy na miejsce. Oczywiście dojechaliśmy do firmy KM Import w Starej Łubiance. Patrzcie, ile tutaj sprzętu stoi, ładnego, pięknych MAN-ów. Same MAN-y. Wiecie, no dostaliśmy kluczyki od dwóch aut, które mnie interesują. Oglądam pierwszy. Zobaczcie. 22 rok. Tu jakaś już delikatna korozja na tych ramach, na ramie. Siodło teflonowe. Plusy i minusy tego siodła. Tutaj tak samo ogniska już takie grube. Z czego te samochody są teraz robione, powiedzcie mi. Przecież to jest jakaś masakra. W jakiejś dziwnej pozycji ta pompa AdBlue. Jedynie co widzę, to mamy ładne oponki. Z tyłu też. Z tyłu to jakieś tam 50%. Tu już niestety troszeczkę skani. Widzimy. A, to jeszcze jest ten stary silnik, czyli 470, czyli ten co mamy. Powiem szczerze, że bardzo fajny motorek. Bardzo oszczędny. 20 parę litrów pali, 21, 22, 24 max. Nie wiem, z jakim to tonażem trzeba jeździć, żeby spalić 24 tony. Ale zobaczcie w środku. Kierownica uchylana jak w Scanii. Many tego nie mieli. Nie miały. Tutaj taka roleta. I co? Miały elektryczne lub na słoneczniki. Teraz mają takie ręczne. Szyberdach manualny. Ale nadawałby się do prania. Brak tu jakiś zaślepek. To będzie zimno leciało. Tutaj jakaś dziurka. Tu mamy jakieś miejsce, nie wiem na co. Na gaśnicę.
No taki trochę można powiedzieć palący jeździli, bo dziurka. No kwestia ceny. Kwestia ceny. Silniczek chodzi. Kierownica też w jednym miejscu tutaj przyszczypana. Dobra, to mamy 2020 rok. Przebieg mamy tego pojazdu 351 316 dokładnie. Dobra, idziemy teraz zobaczyć pojazd Manika z 23 roku, który też mają w ofercie. Lampy zwykłe, tak? Tak, tak zwykłe żaróweczki, zero LEDów. Tak, zwykłe żarówki. Ten plus jest tego samochodu z 22 roku, z tym przebiegiem 351, że do niego można dokupić roczną lub dwuletnią gwarancję do przebiegu nawet 700 tysięcy. Do przebiegu 630 kosztuje ona na 2 lata 3400 euro i generalnie praktycznie cały samochód bez filtru DPF. A tak to wszystko. Prawie wszystko. Już jesteśmy przy 2003 roczniku. To już ma inny motor, bo już ma 520 koni, czyli innej generacji, bo tej generacji, co ta 470 była, to albo jest 470, albo 510, a tu już jest 520, już jest inny motor. Zaraz zapytamy jaki, czy to już jest ten skaniowy, czy nie. Dobra, i tutaj nie widać trzeci rok. Zobaczcie, tu nie ma grama jakby rdzy i te śruby i tak dalej, no zupełnie inny samochód. Wprawdzie można powiedzieć 20 tysięcy euro droższy, ale no wygląd ma zupełnie inny.
Zobaczymy opony. No, na te 150 to rzeczywiście ma 150. Tył Michały, Continentale w sensie, Continentale. Śliskie opony. Zobaczmy przód. To już jest ten wyższy. Eberspächer, klimatyzacja dachowa. I też żaróweczki, ale już te lampy są inne. Z logo MAN-a. Też żaróweczki. To są pojazdy składane u nas w Polsce w Niepruszewie, a nie w Niemczech. Teraz porównując 23 rok. Aha, tak, okazało się, że tamten, co oglądaliśmy 2022 rok, jest on z Danii. A więc już mamy wytłumaczenie, dlaczego jest tak pordzewiały. I teraz tak, ten silnik o mocy 520 koni to jest jeszcze silnik nie Scanii, tylko Mana. Ostatni ten Mana silnik. Natomiast te nowe, które też za chwilę podejdziemy, całkowicie nowe, są to silniki już Scanii. Wejdźmy zobaczyć do środka. Na pierwszy rzut oka generalnie to samo, ale nie ma takiego stopnia zniszczenia. On ma najechane tylko 142 tysiące, a tamten miał 351, czyli 200 tysięcy ma przejechane więcej. Tamten, ten ma mniej. No i co, ale stopień zniszczenia jest adekwatny do tego przebiegu, tak? Także nic nienormalnego. Wszystko jest. A, no i on jest troszeczkę wyższy. Tak się tylko wysuwa do góry. Tu jest dużo wyższy. Czyli półki ma też wyższe, ale to nie ma znaczenia, bo do góry nic się nie kładzie. Martwi mnie tylko w tej 520 to, że spalanie będzie większe niż w tej 470, ale zaraz podpytamy. Ale chyba tak. Także tak to wygląda. No jest w zupełności innym samochodem niż tamten. Co tu jeszcze mamy, a w tamtym nie mamy? Klimatyzację postojową Eberspächera, tak jak pokazywałem na zewnątrz. A i tam nie ma, w tamtym jest fotel pasażera pneumatyczny, a tam jest sztywny.
No i wyższa buda, to już mówiłem. No i normalne siodło, a nie tak jak tam teflonowe. Ale ponad 25 tysięcy droższy od tamtego. Dobra. W miarę zobaczyliśmy. Idziemy zobaczyć teraz całkowicie nowego Mana. Już tak jak mówiłem wcześniej, na silniku Scanii. Scania w obudowie Mana. Zobaczcie nówkę, sztukę. Też 520, ale tak jak mówię, to jest już z silnikiem Scanii. Zbiornik zintegrowany ze zbiornikiem AdBlue. Lampy z tyłu LED. No ale to LED to ja miałem w 17 roku. Tutaj jest mniejszy zbiornik. Akumulatory z tej strony, czyli też odwrotnie. Już te wszystkie czujniki. Lampy z przodu full LED. W środku nie trzeba wchodzić. Można sobie tutaj awaryjne włączyć. To jest wygoda, naprawdę. O, jaki pilot. No i tylko zmiana konstrukcyjna. Dużo, dużo droższy. Tu taka szybka inna, ta boczna. Światełka LED widzę w kamerach nawet, a nie żarówki. Padzik. To już duży wyświetlacz. To już też nie ma żadnych wskaźników. Tylko wszystko tablety. Tutaj to się dużo nie zmieniło. Szyberdach elektryczny.
794 km ma najechane. A jak z roletą? Musi gdzieś być roleta. Szukamy rolety, bo byśmy przysłonili, bo słońce nam świeci prosto w kamerę. No to już w zupełności inaczej się prezentuje. Folia jest na tym, folia, także tu też piękny tablet. Powiem Wam, że te wszystkie samochody teraz zaczynają być podobne do Volva. Tak, już to nie jest MAN. Dla mnie to już jest Volvo. Scania. No, a roletę mamy tu, do góry, na dół. Cyk, cyk. No i 3 tygodnie później przyjechaliśmy po odbiór Manika. Decyzja zapadła. Manik kupiony. Przyjechaliśmy go odebrać. Także idziemy załatwiać formalności, dokumenty do biura. No i już wracam nowym nabytkiem. Tak jak widzieliście, decyzja padła na auto z 2024 roku. Ma najechane 142 tysiące, 520 koni. To jest ostatni wypust Mana, który z własnym swoim manowskim silnikiem. Teraz już 2025 już wychodzą Many z silnikiem Scanii, więc też 520 koni. Także pomykamy sobie. Manik jak manik. Jakiś tam wodotrysków nie ma, ale ważne, że jest sprzęt w miarę odświeżony. Tak, systemy różnego rodzaju standardowe.
O zjeżdżaniu z trasy. Tempomat adaptacyjny właśnie uruchomiony. Także od jutra zabieramy się za montaż Toll Collecta, e-tola. Teraz jedziemy na aplikacji. Także tak to wygląda. Telefon dzwoni, muszę odebrać. Co mogę powiedzieć o tym aucie? Roczne auto, mały przebieg, jedzie się jak nówką. Pachnie nowością w środku. Myślę, że bardzo dobry wybór. Tamten rok starszy, ale widzieliście, był strasznie pordzewiały. No i nie, no tam, z tamtego to by trzeba było po prostu czyścić i malować tą ramę, ale nie, no dramat po prostu tamten był, także może 20 tysięcy euro tańszy, zgadza się, no ale za 2-3 lata ta rama to tam już jej nie będzie, już później będzie niesprzedawalny, będzie strasznie zardzewiały. Także padło jednak na ten nowszy i droższy.